Prezent na Dzień Dziecka. To właśnie jest ten prezent, to jest koń. Tak się prezentuje. I ten koń również wydaje dźwięki. Zaraz wam to pokażę. Czekajcie, odwrócimy go. Może mu ten róg wyjdzie. O, chyba będzie mu wychodził. Czekajcie. Czasami ten róg z tego konia wychodzi, a czasami nie właśnie. Chcę wam właśnie pokazać ten róg, jak wychodzi, a jak na złość nie chce po prostu wyjść. Dobra, czekajcie, spróbuję zaraz. Trochę będziecie widzieli ciemność. Zrobię to, spróbuję, żebyście widzieli, jak ten róg wygląda. Muszę się nim trochę pozajmować. Może wyjdzie. No chyba się to niestety nam nie uda z tym rogiem, żeby wyszedł. Czasami właśnie wychodzi, czasami właśnie się ścina i nie chce wyjść. Chciałabym mieć nóż. Troszkę pokombinuję.
No rogu, wyłaź. No niestety, chyba nie wyjdzie. No i tak ten prezent się prezentował.